Kochani, na moim kanale ja jestem Bartek i dzisiaj będziemy grać w Escape y, Run Head, chyba tak się nazywa ta gra. Y, będę, ben, będę, będę grać z moją y, kuzynką y, i no siostrą cioteczną i no tak, możecie zostawić subskrypcję, lajka i zaczynamy. Ja do niej dołączam już. Dołączam, dołączam. Nieraz mi się Roblox psuje w taki sposób, że mi się źle ekran ustawia. Ale teraz już jest dobrze. Ej, coś się tutaj zmieniło, nie było tak. Dobra, gdzie ona jest? To jest ona, Julka. Yy, dobra, idziemy. Zaczynamy. A, i polega to na tym, że kto pierwszy przejdzie jakby połowę gry. Pewnie zastanawiacie się, skąd mam tyle tego. Jezu! O Jezu, złapało mnie. Pewnie zas- zastanawiacie się, czemu mam tyle monet. A to dlatego, że e, kiedyś w to grałem i przesz- przeszedliśmy razem z moją siostrą całą grę. Co nie? Znaczy ja sam przeszedłem. Nie wiem, czy z nią. Ej, gdzie, gdzie ty jesteś? Bo ja nie mogę przejść jednego levela. Bo na mnie głowa się uparła. Możesz się odezwać, pozwalam ci.
Hej wszystkim.
Nie wiem, czy cię będzie słychać, bo mój program do nagrywania jest...
<laughs> Jakby ja jestem już e, tutaj, Bartek.
Ja, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja nie wiem, gdzie jest przejście, mądrusiu. O, tutaj jedno. O nie, ta głowa głupia. Jakby ja już jestem na tych głowach. I tych też. A ja mam na ciebie czekać, czy od razu skrzydła ci będą przeszkadzały?
A skąd wiesz?
E, a ja mam na ciebie czekać na następnym levelu, czy co?
No, y, będziemy sobie liczyć punkty. Y,
Znaczy, no jakby wiesz, o co mi chodzi.
no tak, jak przejdziesz do następnego levelu, to na mnie czekasz i masz po prostu punkt. Dlaczego tu jest się takim szybkim? Takim nie było się. Dobra, przeskoczyłem tą głowę.
Dobra, jak coś, to ja już wygrałam.
Ty jesteś już na kolejnym stage'u?
Tak.
Poka.
Jestem na stage'u numer dwa.
Dobra, to ty wygrałaś.
By, uważaj.
To mnie dotknęło. Dobra, czekajcie, widzimy się, jak przejdę ten level. Yy, dobra, widzimy się po czterdziestu minutach. Nie no, żartuję, nie mogę tego przejść. Przejść, to więc użyję moich cheatów. Yy, możesz wejść.
Jakby troszeczkę iks de.
Ja oszukałem to. I my teraz nie...
Ale to nie było fair według mnie.
Ale my nie będziemy się teraz widzieć. Tak muszę się zabić. One minute.
Ja już jestem. Ej!
Staga jeden.
Bartek!
Widziałeś, widziałaś mnie?
Tak.
Tak? Serio?
Tak.
To muszę się przeteleportować. Tak, wiem, to nie było fair, ale nie mogę tego przejść.
No ale jakby to jest dla kidosków.
Wiem.
Dobra, mogę już przejść? Dobra, trudno. Przechodzę. Czemu ty jest za mną w ogóle?
Gdzie ja poszedłem? W ogóle...
Poszedłem. <gasps> Głowa mi zeżarła. O kurde.
Jezu! Ale to jest tandetne to wszystko. W ogóle massacration.
Nie, nie rób z siebie takiej fancy ofiary.
Fancy ofiary.
Boże, jak to zabrzmiało. Fancy ofiary. Jej.
Potwór, nie potwór. O, zginąłem. <laughs> Nice. Ej, co się tu stało? Nie, nie zrobiłem checkpointa.
Ja zrobiłam.
Ja nie zrobiłem. Super. O Jezu, ale ze mną głowa szła.
No nie, ale na szczęście zrobiłam checkpointa.
Serio?
No.
Czy możesz być bardziej ogarnięta ode mnie? Ja nie wierzę.
Jest, przeszłam.
Co, jesteś już na kolejnym?
No, właśnie. Aha, dobra, idź na.
Jesteś?
Powiedzmy.
Powiedz. Ej, dlaczego mi się nie zapisuje checkpoint? Ja muszę na niego wejść?
Nie. Tak.
Tak prosto, prosto?
Tak.
Ja go tak niby na niego wchodzę, a niby go omijam. No to jest bez sensu.
Kurde.
Albo mi się...
Przepraszam, że tak mówię, ale no. Czasami ja, moje nerwy nie są nie na miejscu.
Jak cała, cały twój mózg.
Kurde, no. <laughs> Przepraszam, ale... A, jak ktoś, ja jestem koło Bartka, jakby ktoś nie wiedział. Mojego kuzyna.
To dobrze czy źle?
Yy...
Potwór, nie potwór. Ważne, że ma otwór. Chyba będę miał punkt pierwszy mój. Albo nie. Jak mi się nie nagra dźwięk, to ja go nie będę dorabiał. Obiecuję. Bo to jest możliwe, że mi się nie nagra y, dźwięk. Dobra, wszedłem na stage'a, bo jakbym był tak zły, jakby mi się to nie zapisało, bo ja się z tym męczę. I tak jestem nobem, nie mam Robux, bo nie będę wydawał na grę Robuxy.
Jestem!
Żarty.
Nie, jestem na stage'u trzecim.
Ja też. O, mam monety.
E, mam drugi punkt.
Tak.
Trzeci.
O nie!
Najlepsze właśnie.
Najgorzej.
Tak trochę.
Jaki trzeci punkt? Drugi. <laughs> No nie!
<laughs> To było troszkę...
A! No co ja żem zrobił?
Potwór.
Ciekam.
Jakby troszeczkę iks de, bo to było nie fair.
To było fair.
To nie było fair.
Szko- szkoda, że nie umiem rob- robić kamer, bo tak to bym twoją kamerę wziął na film.
Kurde!
Jezu! O mój Boże, głowa mi pomogła, czaisz to? Popchnęła mnie.
To nie było na miejscu. No to...
Potwór, nie potwór.
Zawsze sedera.
Mm. Szkoda, że przegrałem. <laughs>
Potwór nie, bo...
Ważne, że ma otwór.
Ej, a kiedy skończycie?
Za godzinę.
Za chwilę. Nie no, ten film ma już ileś minut. Nie wiem dokładnie ile. I będzie...
Na którym my teraz jesteśmy w stage'u? Na trzecim. Wow.
No dopiero trzeci, ma jest się osiem, dziewięć. Sorry, powiadomienia.
Boże, dziewięć stage'y.
Będę musiał to zablurować. To podzielimy sobie na odcinki. Tak mi się wydaje, bo już ma odcinek siedem minut. A jesteśmy dopiero na siódmym stage'u, to więc...
Kurde.
Ej, przeskoczyłem przez głowę! Dotknęła mnie i nie zabiła.
Jakby to jest troszeczkę... Nice. Co ja zrobiłam teraz?
Potwór, nie potwór. Ważne, że ma otwór. Mm, ale jestem bad boy, I'm a bad boy.
Ja jestem bad grill. Ale ja już to, w tą grę bardzo dawno grałam.
Ja też.
Bardzo dawno.
Ja w ogóle w, nie gram w Robloxa i to jest problem.
Jestem znowu na checkpointu nowym.
No dobra. E, nie wiem, czy będzie mnie słychać. Powtarzam to drugi raz. Ale się strasznie tego boję, bo kiedyś mi się nie nagrał dźwięk.
Jakby co, to ja przepraszam, jak zacznę krzyczeć, ale...
Ej, ja cię widzę! No nie, ty jesteś dalej ode mnie! Czy byli... Nie wiem. Pogubiłem się, ale chyba jesteś dalej ode mnie.
Ile masz monet?
dwieście trzydzieści.
O kurde.
A ty ile?
I dwieście dziesięć.
Challenge.
Cicho. <laughs> Jakby to, to jest nasza siostra, znaczy jego rodzona, moja cioteczna. Obok
Mów trochę głośniej, bo ja nie wiem, czy będzie ciebie słychać.
Jakby koło nas y, jest...
Pfu, oplułaś mnie!
Co?
Oplułaś. Ej, byłaś już na tym czarnym?
Tak.
Serio?
Przegrałam, ale wiesz, że nie zrobiłam checkpointa.
No to mądrze.
I robię od nowa. No co za...
Julka!
<laughs> Jakby...
Jakbyście widzieli, co ona robi. Ej, dwie głowy mnie gonią.
Ej, jak coś, to na dziesięć subów możemy powiedzieć sub, U W.
Tak.
Albo dobra, mówię na tym filmiku U W.
Nie, czekaj, bo to jest za wielkie poświęcenie, nikt tego nie zobaczy. I nagle tysiąc wyświetleń pod filmem. Oh my gosh, thank you. Dobra, jestem, mam pierwszy punkt, jej!
A ja od nowa robię.
Dobra, widzimy się, jak ona y, skończy to.
Jeszcze sześć.
No, włączaj.
Dobrze, y, dobra, więc to się nagrywa tak. Y, Julka, moja siostra, nie mogła tego levelu przejść, więc skończymy ten level na następnym odcinku. Dziękuję za dzisiaj. Przypominam, y, zostawcie łapkę w górę y, i subskrypcję. Myślę, że to się wybije ten film. No to bye!
Pa!